Pani Agnieszka Dłociok jest przewodniczącą Gliwickiego Oddziału Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego Niemców Województwa Śląskiego. Oddział liczy 24 koła, które współpracują ze sobą blisko, wzajemnie sobie pomagając i inspirując przy okazji różnych działań kulturalnych i edukacyjnych. Dla wielu obserwatorów gliwicki oddział jest jedną z bardziej aktywnych grup mniejszości niemieckiej w Polsce. Natomiast pani Dłociok od samego początku istnienia mniejszości niemieckiej angażuje się w działanie organizacji. Pani przewodnicząca, co panią napędza, co jest pani motywacją do dalszego angażowania się w działania mniejszości niemieckiej?
Jestem śląską Niemką albo niemiecką Ślązaczką. Wychowywałam się w rodzinie niemieckiej i tak naprawdę motorem mojego działania to była moja mama, która była najpierw w zarządzie. W 90 roku została stworzona mniejszość niemiecka w Polsce i zaczęły się zawiązywać koła. I mama była w zarządzie tego koła i kiedy już tak troszeczkę, no już nie czuła się bardzo na siłach, to mi powiedziała, że ja mam się tym zająć. No co też i grzeczna córeczka posłusznie zrobiła. Mój opa został zastrzelony w domu 21 stycznia i przez lata byłam świadoma tego, wydarzyło się Dzień Babci i Dziadka. I to było dla mnie takie, no przykre w tym momencie. Cały dzień wyłam i <laughs> dzisiaj też. Po raz pierwszy sobie uświadomiłam, że ten dziadek został zabity i że ja nie miałam możliwości go poznać. Przez wiele lat nie wolno było na ten temat mówić. I to był pierwszy raz w tym roku, kiedy ta tragedia górnośląska uderzyła mnie bezpośrednio. To buduje też tą tożsamość.
Skala działalności gliwickiego oddziału jest imponująca. Prowadzicie Państwo kluby Malucha, Jugendpunkt, Samstagskursy, kolonie, spotkania, wykłady, muzea. Organizujecie Państwo wycieczki nie tylko do Berlina, ale również do Dubaju czy na Malediwy. Jak udaje się Pani te tak wiele aspektów działalności oddziału ze sobą powiązać?
W tym naszym oddziale rzeczywiście ta działalność jest bogata. Akurat ta dziewczyna, która robi te wycieczki na Malediwy i do Dubaju, to jest moja wychowanka z kolonii. Ona ze mną jeździła, jak miała 9 lat i to jest te budowanie domu od podstaw. Mogę powiedzieć, że to budowanie tożsamości trwa przeze mnie od 30 lat w związku z kolonią. Rzeczywiście muszę powiedzieć, że przez te działania z dziećmi to przybywa nam członków. I mam w zarządach dużo młodych ludzi, I musiałam zmienić też formy mojego działania, żeby nadążać za tymi młodymi ludźmi, także też i w kwestii mediów społecznościowych, w kwestii posługiwania się też różnymi programami. Teraz mamy parę grup takich na Facebooku i na WhatsAppie. Na tą grupę wrzucają zdjęcia i tam filmiki. Każde koło, które coś tam zorganizuje i inne koła się na tym wzorują, chwalą. No, to, co robię, to robię z sercem, z radością i wiele ludzi, którzy jest przy mnie, też to robią z radością. A czy to jest mocna i silna organizacja? No, ja uważam, że ta moja akurat jest mocna i silna, członków nam przybywa. Czujemy się dobrze w swoim towarzystwie, pielęgnujemy i tą historię.
Kto przychodzi do biura oddziału, od razu czuje przyjazną atmosferę, spotyka się z życzliwością, jest częstowany kawą, ale jak przysłuchać się rozmowom, które się tam toczą, to dominuje w zasadzie język śląski. Co mówi to o tożsamości środowiska mniejszości niemieckiej?
To mówi przede wszystkim to, że on jest po prostu swój i jeżeli gdziekolwiek wyczuwamy w akcencie, że z kimś idzie pogadać zamiast porozmawiać, to od razu przeskakujemy na śląski. I to jest język, który jest w nas. Tak samo jak, no nie jest w nas niemiecki, bo go zniszczono, ale język śląski to jest język środowiska. Na Śląsku był totalny zakaz posługiwania się językiem niemieckim, śląskim też, bo były dzieci w szkołach, które były bite po twarzy za śląski nawet. Państwo polskie zniszczyło język niemiecki. Pojedyncze rodziny przechowały tylko język niemiecki. Język śląski dominuje przede wszystkim z tego powodu, że nie był aż tak zwalczany. Polski nie było na mapie 123 lata, a język polski był zachowany, więc moim zdaniem ani rusyfikacja, ani germanizacja nie dorównała polonizacji, ponieważ język polski został przerwany.
Województwo katowickie to region, w którym dziś organizacje śląskie są bardzo aktywne. Czy patrzy Pani na te organizacje śląskie jako na konkurencję, czy działają one niejako obok środowiska mniejszości niemieckiej?
My współpracujemy oczywiście z tymi śląskimi organizacjami, z wszystkimi współpracujemy. Przy różnych okazjach się spotykamy i tam rozmawiamy fajnie i serdecznie. I uważam, że ta współpraca jest całkiem dobra. Każdy powinien robić to, co chce, to kim się czuje. Język śląski na pewno łączy i mniejszość niemiecką, i te śląskie organizacje. Natomiast no tak troszkę mnie zabolało, jak był spis powszechny i ja na przykład byłam rachmistrzem spisowym i I po prostu, no ja osobiście zaznaczyłam narodowość niemiecka, inna śląska. I wiele z tych właśnie grup śląskich zaznaczali tylko i wyłącznie śląską. No co właśnie też myślę, że u wielu osób to jest niezgodność z własną tożsamością, bo jeżeli ktoś ma podwójne obywatelstwo i mówi mi, że on jest tylko Ślązakiem, nikt mu tego drugiego obywatelstwa nie dał, musiał o nie wnioskować. Wielu z nich się też posługuje językiem niemieckim, mają dzieci w Niemczech. Samego siebie wypierać z siebie to też tak trochę jest nielogiczne dla mnie.
Organizacje śląskie coraz mocniej zaznaczają swoją obecność, realizują przedstawienia teatralne, wydają książki, tłumaczą wielką literaturę światową na język śląski. Być może kolejnym krokiem będzie wprowadzenie języka śląskiego do szkół. Czy myśli Pani, że to wprowadzenie tego śląskiego do szkół może stać się przełomem dla tego środowiska śląskiego?
Znaczy nie wydaje mi się, żeby to zrobiło coś dobrego dla środowiska śląskiego, przede wszystkim z tego powodu, że w tej chwili trwają bardzo <clears throat> intensywne prace nad kodyfikacją języka śląskiego, ponieważ jeżeli on miałby trafić do szkół, to musiałby trafić w postaci jakichś podręczników. Natomiast co dwie wsie ten język jest inny. I tutaj jest duże takie zagrożenie, że dzieci, które nie będą mogą się nie czuć w swoim języku, jeżeli on będzie skodyfikowany jakoś tak ogólnie. Znaczy ja bym to raczej widziała w formie jakichś kółek, jakichś działań teatralnych, przede wszystkim budowy domów. W wielu domach już w tej chwili rodzice gadający po śląsku mówią do swoich dzieci tylko po polsku. I tutaj widzę taką przestrzeń, bo w tej chwili już nikt nie dokucza tym dzieciom za to, że potrafią po śląsku. Po prostu dla mnie lepiej jest uczyć języka, który przydaje się na całym świecie, niż te 3 godziny poświęcić na wspaniały język śląski, którym się posługuję wszędzie, gdzie się tylko da, ale w szkole ja go nie widzę. Na pewno się to nie spodoba wielu ludziom ta moja wypowiedź, ale to po prostu jako nauczyciel z 42-letnim stażem tak uważam.
Co zdaniem Pani dziś najbardziej pomaga w szukaniu własnych korzeni i w artykułowaniu tej tożsamości?
Tożsamość to nie jest taka prosta sprawa, żeby sobie uświadomić, kim się jest, bo te korzenie są bardzo istotne i trzeba je znaleźć w sobie. No my, tak jak powiedziałam, prowadzimy dużo działań, już tam wiemy, że w latach różne rzeczy wchodziły. Przede wszystkim no, trzeba dużo rozmawiać, trzeba się spotykać, śpiewać po niemiecku, Uczyć historii, różnego rodzaju wykłady. Obyczaje, czy świąteczne, czy jakiekolwiek inne, przede wszystkim przedstawiamy też w języku niemieckim.
Wierzy Pani w trwałą symbiozę śląskości i niemieckości? W to, że Ślązacy dostrzegą tą kulturotwórczą siłę niemieckości?
Ja myślę, że oni ją widzą, tylko troszeczkę wypierają. Wyszło to na przykład przy okazji rozmowach o noblistach śląskich, bo wiadomo, że noblistów śląskich jest dużo, mamy ich 12. No i praktycznie większość z nich, znaczy większość, wszyscy są narodowości niemieckiej. No i Ślązacy no w tym momencie, uznając ich za swoich noblistów, to moim zdaniem uznają też ich niemieckość.
I na koniec pytanie osobiste. Czy marzenie Pani mamy o aktywnej, silnej organizacji mniejszości, która by dawała rzeczywiste oparcie autochtonom, czy to marzenie wydaje się Pani jeszcze realistyczne?
Znaczy ja myślę, że mama byłaby ze mnie zadowolona. Zresztą ona dopóki żyła, to była ze mnie zadowolona z moich działań. A w jakim kierunku to się potoczy, to zależy od każdego pokolenia dalej. Ja bym chciała, żeby wrócił język niemiecki do takiej formy, w jakiej był, zanim został zakazany. Czyli ludzie przeskakują z języka śląskiego, niemieckiego, polskiego i to funkcjonowało obok siebie i tu ci ludzie nie mieli między sobą konfliktu. Takie coś bym chciała, żeby wróciło to, co było, zanim podzielono ludzi.
Pani Agnieszko, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.